Między ziemią a niebem jest człowiek. Bóg jak pochodnia oświetla mi drogę.
Wierzę w ciebie z całych sił.
Nie boję jutra się, bo wiem, na czym stoję.
Cześć, witam serdecznie wszystkich na kanale Śląski Kaznodzieja, Wiara dla początkujących. Dzisiejszy odcinek to walka duchowa. I czym jest walka duchowa i jak rozpoznać walkę duchową? Bo walka duchowa to nie coś, co można zauważyć gołym okiem, coś, co dzieje się tutaj w tym świecie teraz. Odnoszę się oczywiście do mm, samego siebie, do przykładów, jakie ja miałem w życiu, ale chcę też przedstawić, jak może to wyglądać w twojej codzienności, taka walka. I załóżmy, że podejmujesz takie wewnętrzne postanowienie w sercu, w głowie, odczuwasz po prostu brak Pana Boga i postanawiasz, że kurczę, no chciałbym poznać tego Jezusa, chciałbym w końcu sprawdzić, co to jest za historia, jak to wszystko się wydarzyło, bo, bo jest tyle plotek, ploteczek, tyle zwolenników, tyle przeciwników i stwierdzasz, że jest ten czas, a przynagla cię do tego w duszy i w sercu sam Pan Bóg. I na przykład e, polega to na tym, że idziesz do dużego pokoju, do swojego salonu, patrzysz, Biblia leży. Wychodzisz z domu, idziesz do księgarni, patrzysz, jakaś książka o świętym. Idziesz gdzieś e, do biblioteki wypożyczyć książkę, rzuca ci się w oczy tytuł, na przykład Pismo Święte albo Żywot Świętych. I, i to są takie przynaglenia Pana Boga, takie delikatne, takie delikatne mm, znaki, które powodują, że, że Pan Bóg chce, żebyś w końcu się tym tematem zainteresował. I ty już idziesz tym swoim torem, tym torem pragnienia swojego serca i postanawiasz, ok, jutro będę czytał Pismo Święte. Przygotowujesz sobie na jutrzejszy dzień, idziesz spać. No i rano tak budzisz się, jesteś troszkę przy, jak zwykle zaspany, ale jednak masz to pragnienie cały czas w sercu. No i wstajesz, mówisz, ok, to zrobię sobie najpierw kawy, nie? Robisz kawę, yy, u, oczywiście higiena już była poranna i siadasz przy, przy stoliku, otwierasz Pismo Święte. Nagle słyszysz pim, pim, Viber. Cześć, co tam słychać, jakiś kumpel u ciebie. No i odpisujesz i wkręcasz się w jakąś tam krótką konwersację. I to już jest pierwszy motyw, który powoduje, że twoje skupienie i twoja chęć pójścia do Pana Boga zostaje przerwana przez takie urządzenie technologiczne, jak na przykład telefon. I nie zdajesz sobie z tego sprawy. Za chwilę otwierasz Pismo Święte, mówisz, ok, przeczytam przynajmniej kilka wersetów, jeden rozdział, zobaczymy jak pójdzie. I zaczynasz czytać. Nagle czytasz dwa zdania, znowu ping, ping, WhatsApp. Znowu bierzesz telefon, znowu twoja koncentracja i skupienie zostaje przerwane i rozstrajasz się. Normalnie się rozstrajasz, bo zaczynasz skupiać się na tym, co jest w twoim telefonie. Ponownie przychodzi e-mail. Eee, za chwilę odkładasz telefon, ściszasz go, próbujesz się skoncentrować, zaczynasz czytać, nagle ktoś puka do drzwi lub dzwoni do domofonu. Eee, Okej, wstajesz, odbierasz listonosz, zamykasz drzwi, znowu jesteś zdekoncentrowany, chcesz siąść do, do stolika, czy tam do, do stołu, gdzie, niezależnie gdzie czytasz swoje Pismo Święte i próbujesz się znowu wbić w ten sam e, początek rozdziału, który chcesz rozpocząć w końcu czytać, ale tak szczerze, a nie tylko tak po łebkach. Za chwilę okazuje się, że dostrzegasz na stole rachunek za telefon, który nie został zapłacony w tamtym tygodniu, jest to już jakieś przynaglenie. No to staje się to nagle twoim priorytetem. I ja wiem, że wiele osób pomyśli, że ta droga myślenia to po prostu taka codzienna rutyna, która wydarza się w życiu każdego z nas. Ja się z tym zgadzam i są to rzeczy, które są rutyną. To, że wstajemy rano, sprawdzamy telefon, chcemy odpowiedzieć na wiadomości, prze-, przeglądamy internet. Tak, to się wszystko zgadza, ale jeżeli będziesz chciał przyjść do Pana Boga, to taki diabełek z widełkami nie zeskoczy z nieba, z nieba, z, <laughs> z piekła nie wyskoczy i, i nie będzie teraz koło ciebie hasał i ci będzie, będzie cię odciągał w taki wyrazisty i namacalny sposób. To będą rzeczy, które zły jest w stanie zrobić w sposób taki niewinny, niepodejrzliwy, a które będą cię odciągały od Pana Boga. I nie spodziewajmy się właśnie takiego czegoś, że e, te rzeczy, które nas odciągają, to będzie coś innego. To będą wszystkie takie drobne rzeczy w naszym codziennym życiu, jak na przykład zniechęcenie, zmęczenie, a to nagle budzik nie zadzwoni, bo się zablokował lub rozładował się telefon, a to po prostu yy, yy, odłożysz pismo, za-, zaczniesz czytać inne, inną gazetę. To będą wszystkie takie rzeczy, które są związane z naszą codziennością, ale są bardzo niepozorne i nigdy do tego nie przykładasz wagi. Ale mogę się z wami założyć i obiecać wam, że jeżeli podejmiesz w sercu takie pragnienie, że chcesz się spotkać z Panem Bogiem, że chcesz pójść do spowiedzi, że chcesz pójść do kościoła, to zobaczycie, jak wiele wydarzy się dziwnych rzeczy. Zaczną dzwonić na przykład znajomi, którzy dzień przed twoim pójściem do kościoła będą wyciągali cię na imprezę. Będzie może sytuacja, że nagle jakiś stary znajomy się odezwie, że yy, zadzwonią z pracy, że jest potrzeba, żebyś akurat w niedzielę poszedł do pracy. To będą takie dziwne sytuacje, gdzie, gdzie twoje pragnienie serca zostanie pomalutku wygaszane i może brzmię, może brzmię jak jakiś bajkopisarz dla niektórych i mówię o czymś, co jest po prostu dla niektórych śmieszne, ale tak się dzieje i tak się będzie działo. I jeżeli będziesz szczerze szukał Pana Boga, to będziesz szczerze od tego zamiaru odciągany przez szatana w sposób bardzo niewinny, niepozorny, taki, który będzie wydawał się czymś normalnym. Więcej nie będę przedłużał, mam nadzieję, że kumacie, o co chodzi, także ci, którzy podejmą wyzwanie, sami się przekonają. Także wszystkiego dobrego z Panem Bogiem i na razie do następnego odcinka.